Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. Moi kochani smakosze, dziś przychodzę do Was z prostym, a zarazem pysznym pomysłem. Będzie mięso, będzie soczyście, będą pałki z kurczaka. Pokażę Wam, jak upiec idealne pałki z kurczaka, tak by skórka była chrupiąca, a w środku były naprawdę soczyste. Zanim jednak pokażę Wam, jak to zrobić, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego jeszcze nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch. Mam nadzieję, że Wy swój również założycie. I razem, krok po kroku będziemy przygotowywać te pyszności, bo może takie pałki przygotujecie na swój niedzielny obiad. Zaczynamy!
Od krzaczka do krzaczka listek drobny. Powiedz mi, mój miły, czy będziesz dobry? Dobry, dobry, ale teraz zapłaczesz, zapłaczesz jeszcze nie raz.
Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie tutaj niżej, pokażę Wam wszystkie składniki, jakie są niezbędne do przygotowania tych pałek. I zobaczcie, mamy tutaj jeden kilogram pałek z kurczaka. Potrzebna będzie nam również musztarda, papryka słodka, kurkuma. Mamy również tutaj sos sojowy, sól i pieprz do smaku. Oczywiście nie może zabraknąć kto co woli, albo oliwa z oliwek, albo olej. Ja dzisiaj użyję oliwy z oliwek. I to wszystkie składniki, które nam niezbędne są do przygotowania tych pyszności. Ale uwaga, kluczowe w tym przepisie jest solanka, bo właśnie z solanki wyjęłam nasze pałki z kurczaka, dlatego one są w misce takiej cedzakowej, stylowej. Słuchajcie, na jeden kilogram pałek z kurczaka przygotujcie sobie jeden litr wody Dwie płaskie łyżeczki soli, a także trzy łyżeczki miodu. Wszystko to razem wymieszajcie, następnie do takiej wody, podkreślam ciepłej wody, włóżcie nasze pałki z kurczaka. Oczywiście wcześniej pamiętajcie, by je dobrze przygotować, wymoczyć, wyczyścić, bo niestety różne można trafić pałki w naszych sklepach. A jak już przygotujecie, wyczyścicie, wymoczycie, włóżcie pałki do solanki. Uwaga, w tej solance niech przyleżakują pałki przynajmniej osiem godzin, najlepiej noc, a później przygotujcie te pyszności razem ze mną. Przygotujmy sobie zatem teraz marynatę. I na początku zacznijmy od musztardy. Ja tutaj mam włożone dwie czubate łyżki musztardy. Możecie użyć swojej ulubionej. Ja tutaj dodałam musztardę miodową, bo ona świetnie zgrywa się z naszą solanką, z kurczakiem. Naprawdę jest rewelacyjna. Tutaj do środka wkładamy teraz jedną łyżeczkę słodkiej papryki. Dodajemy pół łyżeczki kurkumy. To nada nam wspaniały kolor. Dodajemy również pieprz do smaku. Około jednej trzeciej łyżeczki dodajemy tutaj do środka. I opcjonalnie sól. Ja tutaj Wam nie polecam dodawać teraz soli. Posólcie sobie pałki już po upieczeniu. Wlejemy również oliwę z oliwek, około pięć łyżek. I to wszystkie składniki niezbędne do przygotowania naszej marynaty. Oj, oj, zapomniałam o jeszcze jednym składniku. A mianowicie mam tutaj sos sojowy. Ja sobie dodam sosu dwie łyżki i całość razem mieszamy. Mieszamy, mieszamy, aż połączą nam się składniki. I uwaga, jeśli chcecie piec tak jak ja, ja tutaj będę piekła pałki z kurczaka bez żadnych dodatków, ale wy, jeśli chcecie, możecie w tym momencie przygotować ziemniaki, obrać, pokroić na mniejsze części. Możecie przygotować paprykę, cebulę i na początku wyłożyć warzywa, a na te warzywa przygotowane kurczaki. Mieszam naszą mieszankę przypraw, naszą marynatę i za chwilę się widzimy. Nasza marynata jest już gotowa. Ja w międzyczasie poszłam po dużą miskę, po papier do pieczenia, mimo że mam tutaj obok blaszkę wyłożoną papierem. Teraz pokażę Wam mój taki trik kulinarny, który wykorzystuję do tych pałek z kurczaka. Zobaczcie, mamy miskę i nie będziemy w tej misce mieszać sobie pałek razem z marynatą, tylko włóżcie do tej miski sobie papier do pieczenia. Tutaj do tego papieru do pieczenia włóżcie sobie nasze pałki z kurczaka, które były w solance.
I teraz na tak przygotowane pałki z kurczaka wylejcie naszą marynatę. A jak już wyjmiemy naszą marynatę, całość dokładnie zwiążcie lub dokładnie przykryjcie i tym oto sposobem, żeby sobie nie brudzić dłoni, wmasowujcie marynatę w naszego kurczaka. Oczywiście jeśli macie rękawiczki, załóżcie rękawiczki. Możecie śmiało zdjąć, wylać naszą marynatę i za pomocą rękawiczki wszystko pięknie wymieszać. Ja zakładam swoją rękawiczkę. O, udało się. Zakładam rękawiczkę i teraz będę pięknie obtaczała kurczaka w naszej marynacie. Jeśli nie macie, macie fajny patent, wykorzystujcie swoje sposoby albo po prostu dłońmi, jak wolicie. Ja już kończę tutaj mieszać nasze pałki z kurczaka. I tak przygotowane pałki, zobaczcie, jaki one mają fajny już teraz kolor, a to dzięki naszej kurkumie, tak jak Wam mówiłam. Teraz przyniosę tutaj na środek blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia i będziemy wykładać nasze podudzia. Tak jak Wam mówiłam, jeśli chcecie, możecie tutaj dodać Wasze ulubione warzywa i piec z warzywami. Ja po prostu wykładam je na blaszkę, bez żadnych dodatków. I ostatnie. Moi kochani smakosze, rozgrzejcie teraz piekarniki do stu sześćdziesięciu stopni. Właśnie w takiej temperaturze będziemy piec nasze pałki. Będziemy piec pałki przez około jedną godzinę do godziny i pięć minut. A później będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Uwaga, pierwsze pięćdziesiąt minut pieczemy właśnie w stu sześćdziesięciu stopniach, a później na sam koniec podwyższamy naszą temperaturę do dwustu stopni. To sprawi, że wasza skórka będzie niesamowicie chrupiąca. Ja teraz idę piec moje pałki z kurczaka i widzimy się za godzinę. Moi kochani smakosze, nasze pałki z kurczaka są już upieczone. Padał deszcz, dlatego tutaj wszystko sprzątnęliśmy, ale mamy piękną kuchnię, dlatego dzisiaj na niej pokażemy Wam efekt końcowy. Zobaczcie niżej, pokażę Wam teraz, jaka jest tutaj z zewnątrz chrupiąca skórka. Słyszycie? A zaraz pokażę Wam, jakie nasze pałki są w środku. Wcześniej jednak oczywiście kilka kadrów z bliska.
Raz. Zapłaczesz, zapłaczesz jeszcze nie raz. Nie będziesz, nie będziesz po wsi latać, bo będziesz musiała portki łatać. Dobry, dobry, ale teraz zapłaczesz, zapłaczesz jeszcze nie raz. Dobry, dobry, ale teraz.
Moi kochani smakosze, przed chwilą widzieliście efekt końcowy. Gotowe, upieczone, chrupiące z zewnątrz, a niesamowite w środku pałki z kurczaka. Nie zostaje nam nic innego, jak spróbować tych pałek, także chodźcie tutaj bliżej, pokażę Wam, jak nasze mięsko pięknie odchodzi. Widzicie? Kto lubi skórę, je chrupiącą skórę. Kto lubi chude mięsko, je mięsko. Ja wybieram mięsko. Jeśli lubicie skórkę, zjedzcie ją ze smakiem. Ja za dziś serdecznie Wam dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro z kolejnym prostym i pysznym pomysłem. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia.
Płaczesz jeszcze o nią.